Nie, to tam mamy też kubeczek. Najwyżej, e, najwyżej będzie w następnym odcinku reszta, no bo zrobimy po dwu odcinki, no nie z tego odcinka. Taka bombeczka, zobaczy powoli, zobaczymy te bombki, bo to kurde nie będziemy się śpieszyć, no nie? Pośpiech to pierwszy stopień do piekła, nie? Druga bombeczka taka jest. Bombka grzybek piękna. I, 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 i co tu jeszcze mamy? Skarpetki, ale nowe. E, skarpetki bierzemy, nowe skarpetki, patrzcie. Nowe skary. Nowe skary. Jakieś pozostałości po bombce. To na poty to się zbiła, kurde, fajna była. Też P R L, taka złota. Okulary, ja! Jakie okulary, patrzcie. Ty fajne. Montibello. Montibel. Montibello. Znacie tą firmę? Wszystko jak nowe, tylko się przeczyści i będzie jak nowe. Przeczyszczę kolanko. I patrzcie, jakie Montibello piękne. To są Montibello piękne, o. Co porabiacie dzisiaj? Deszczowo dzisiaj, deszcz pada, taki kurczę, wiecie. Taki dzień. Fajne, fajne okularki. Montibello. W sam raz do galerii będą pasować. Eleganckie. Ludzie wyrzucają takie rzeczy, że masakra. Patrzcie, o. Mały grzybek nawet. Taka bombka, mini grzybek. Mini grzybek. Też. To tu. I to, co wam chcę pokazać najbardziej. A nie, tu jeszcze są, o, takie do szycia, prawda? Niby, niby, niby nic, no nie? A patrzcie, a, a pisze na nich Zatik, Zatik Polgal, Częstochowa. Cena detaliczna dziewięćdziesiąt złotych. Zatik Poga, Polgal, Częstochowa. Cena detaliczna dziewięćdziesiąt złotych. I mamy, kurczę, fajne do szycia sprzęciki. Pamiątka kolekcjonerska z pewnością. Wspaniały artefakt z P R L-u. No fajny, fajny się depozycik. A to pokazywałem? Nie. O, patrzcie, kubeczek Mickey Mouse and, and, and Goofy. A, nie, Mickey Mouse and Friends. No niewiele się pomyliłem. Mickey Mouse and Friends. Firmy Geda Labels. Firmy Geda Labels, taki historia, tu jest pies Plutko, Mickey Ła i, i patrzy się Mickey Mini, a tu z drugiej strony Donald nawet wpadł na imprezę. Elegancko. Idziemy tam pod górę? Kto ze mną tam idzie pod górę? Idziemy? Dobra, fajny, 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 fajny. Eee, fajne znalezisko, fajny depozycik, także patrzcie, co ludzie wyrzucają. Normalnie zawijamy to, zawijamy to wszystko, co jeszcze... A, najważniejsze, co wam pokażę, to jest... E, to jest to, patrzcie. Jeszcze pas wam pokażę, to jest do torebki. Tak, zaczep do torebki wziąłem, no przyda się, no. Do torebki te paski też się też trzeba zbierać, no nie? Żeby czasami może ktoś, bo czasami wyrzucałem same torebki z urwanymi paskami, czy jakimiś bez pasków, to, to jak najbardziej może być. A to nie pokazałem wam, piszę Tu pisze rozę na tym jednym. Teraz widzę, tak? A na tym drugim pisze Sweet Home. No fajny, fajny. I patrzcie, najlepsze znalezisko, to co chciałem wam pokazać. Te bombeczki to pikuś. Zobaczcie na to. Zobaczcie. A co to w ogóle jest? John Beck, Old Scottish Whisky, szkocka whisky. John Beck. Dobra, patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, ledwo to podnoszę. No normalnie to waży, to waży z cztery czy pięć kilo. Widzicie taką figurę z brązu? Ona jest gigantyczna. Ona jest gigantyczna, kurde, żebym wam zważył. Patrzcie. Pa, nie chcę jej rzucać. Pa. Słyszycie, jaka, jaka moc w ogóle tej figury jest? Patrzcie. Normalnie figura taka z brązu. Patyna jeszcze jest, patrzcie. I kurczę, pisze R M, R M Cas, Cas, Castlo. R M Castlo, co to pisze? R M Castlo, jakiś zamek? R M Castlo pisze. R M Gastro. R M Gastro. Czy A M Gastro? Jak myślicie? Patrzcie. Taka figura z brązu, elegancka. Z patyną w ogóle oryginalnie. Z brązowa, z brązu ona jest. Masakra. Bo już widzę. Chyba że nie z brązu. No ale tutaj patyny nie było, no nie? <laughs> Chyba że jakaś śruba mu w głowie idzie, ale no nie, no widzę, że jest naprawdę rzeźka. Bo to jest brązowa, tak, tak monety z brązu. Masakra, ale fajna, patrzcie, taka podstawa. Ja ją chyba zostawię dla siebie. Bo jest rzeźnicka. Ale figura. Normalnie tu jest ze sto złotych w samym złomie chyba. Masakra, ale fajna. No to jest brąz. To, to nie jest może, to jest brąz. Ale jazda. Co to oznacza? Powiedzcie mi. Wycencie. Ale jest mega ciężka. No dobra, dobra, dobra. Dobra, bierzemy to, pakujemy. Patrzcie, jakie trofea dzisiaj normalnie. Zero, fajne, fajne, fajny depozycik. Firan tyle. Ciekawe, ile te firany kosztują. Muszę sprawdzić. Firana Liti, jak ona się nazywała? Ale na pewno zawsze coś. No bombki, to wszystko jest. Fajne dzisiaj. Także lecimy na kolejne. Ja lecę dalej. Ja lecę dalej i widzimy się, e, mam nadzieję, na następnym jakimś depozycie. No to, no to, no to lecimy. Bieli to wszystko i lecą, lecą.